Siema, siema wszystkim, witam w czwartym odcinku z gameplayu z World of Warcraft. Jest to kolejny odcinek z grania Death Knightem, a jestem Nadin i kontynuujemy sobie z naszą przygodą. Na razie jest to wstęp do Death Knighta, czyli... ale już kończymy. Powoli zbliżamy się do końca tej kampanii Death Knightowskiej. Właśnie zbliżamy się do bardzo fajnego questa. Jest on poruszający dosyć, gdyż no klimat po prostu czuć po maksie, jak się wykonuje tego questa. Gdyż tutaj mamy styczność z naszym starym jakimś kumplem, czyli bratem, czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy bratem, ale jakimś dobrym przyjacielem, z którym walczyliśmy jeszcze po stronie dobra. Teraz jesteśmy po stronie Lich Kinga, więc możecie zobaczyć na dialog, jak to wygląda. No, to jest jeden z lepszych questów, jakie Death Knight musi przejść przed tym, jak zostanie uwolniony z władzy Lich Kinga. Bardzo mi się podoba. To jest oczywiście quest związany z egzekucją naszego dawnego przyjaciela. Właśnie ten przyjaciel nasz mówi, że jest to ironiczne i bardzo tragiczne, że kiedyś walczyli ramię w ramię, a teraz jest po stronie Lich Kinga, jednak przekonuje mnie, że mogę się wyswobodzić z tej jego władzy. Tam za tego baraku nawołują do nas, żebyśmy już kończyli robotę szybciej. No i zrobimy to. Ale w dobrym stylu. Ach. Nie, ja po prostu kocham ten quest. Okej. Siejemy terror i zagładę. Po prostu. No, bardzo można się wciągnąć w te questy Death Knightowskie. Ale to już jest... Powoli zbliżamy się do końcóweczki. Znowu wracamy do tego domku. I tutaj chyba dostaniemy fajny quest z kamuflażem zaraz. <laughs> Jeden z lepszych ever, jakie widziałem.
O, już nie wspomnę o muzyce, jaka tutaj panuje cały czas. Świetna jest. Okej. Wow, 50 questów completed! Dostaliśmy fajny sobie trinkecik. Nareszcie zastąpię tą insygnię głupią. Nie potrzebuję, to jest typowo PvP item, a ja mam insygnię jakby tutaj. Will of the Forsaken. Okej. No, akceptuj. Co to za lagi? No, come on. Ale czemu mnie nie zamieniło? Zaraz. Coś jest nie tak. Ambush, abandon. No. Accept. Okej. Ale to nie powinno mnie zamienić w humana? Czy coś w tym stylu? Chyba że jakby tutaj muszę coś wcisnąć, kliknąć. Coś jest nie tak. Coś jest zdecydowanie nie tak. Jak mam tam się dostać bez kamuflażu? Nie wiem. Nie wiem, nie jestem pewny, ale pójdę tam. Zobaczymy, jak to wygląda. A nie, może nie potrzebuję kamuflażu, to będzie inny quest. Dobra, pomyliło mi się. Na razie nie potrzebuję. Na razie stawię sobie tylko tu drzewko dla niepoznaki. Nikt nie wie, o co chodzi. <gasps> Cii. BUM! Dziwko! Ah! Jezu, uwielbiam ten quest. Koniec. Uciekamy. To był taki po prostu kamuflaż, że jeżeli ten kurier nie skapował się, że to jest kartonowe drzewo, to zdecydowanie zasługiwał na śmierć. O, właśnie złapał mnie Roach. Okej, ale tutaj mi ochronią moi Death Knighti i pomocnicy. Ochrona. Okej, wykonany quest. Co dostajemy? Co dostajemy? Nic nie dostajemy, no nie wierzę. Okej. Że <gasps> jestem waszym kumplem. Dlaczego? <laughs> Nagła zmiana stron. Dobra. Czyli to jest quest z kamuflażem, okej. Możemy sobie użyć monta i tak się zmieni w humanowego. Okej. Meeting with Fate. Czyli do jakiegoś generała mam iść. Zobaczymy, z czym to się je.
Uuu, 27k mają życia i są elitarnymi przeciwnikami, więc tu raczej byłoby ciężko się dostać tak po prostu. Skąd ci ludzie się biorą? Nigdy nie widziałem tu takiego tłumu. No może na Wotrku był, ale tak, to właśnie
Well met.
<clears throat> ta lokacja pustkami świeciła zazwyczaj. Complete quest, accept quest, to lubię, to robię. Chociaż dajcie mi shouldery, jakąś fajną nagrodę, no. Zbliżamy się do końca, patrzcie, ile itemów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to już wszystkie blue, to też blue. To tylko... No to mam już cały ekwipunek blue, więc teraz dostanę shouldery, a hełm dostanę od samego Lich Kinga pod koniec kampanii prawie. No i oczywiście dostaniemy jeszcze mieczyk. Albo axe do wyboru, ale no to dla mnie jest wybór oczywisty, zawsze biorę miecz pod koniec kampanii. Więc wezmę sobie oczywiście miecz. Dobra. Ale póki co chciałbym, zadowoliłbym się shoulderami. Czemu by nie? Zobaczymy, czy coś dostanę. Okej. Continue, complete, accept. Nagrodą są shouldery i mam wrócić chyba do... Tak, no to może wejdę w ten portal? Okej. To mi się podoba. Od razu portal i nie trzeba tutaj się pieprzyć zawracaniem. Odzyskaliśmy naszą formę Undeada, co mi się jeszcze też bardzo podoba. I teraz musimy pogadać. O, sam Morgraine nam tu da. Okej. Accept, complete, Scaled Apocalypse. Okej, czyli już jesteśmy przy questie, który da nam sam Lich King. To mi się podoba. O, nareszcie porządne shouldery. To, o, super. To już wygląda fajnie. To już wygląda kozacko. Okej, ale teraz już zejdziemy sobie na dół i pogadamy z samym Lich Kingiem Arthasem. Pozwólcie, że się napiję.
Leave no survivors.
Ach, tak. Uwielbiam jego głos. Jakbyście byli ciekawi, to piję sobie zieloną herbatę na poprawienie koncentracji, bo tak jak wspominałem w pierwszym odcinku, ja w ogóle obsesję mam na punkcie zielonej herbaty. W pierwszym odcinku powiedziałem, że zielona herbata wpływa na koncentrację i poprawia, pobudza umysł. I to jest prawda, moi państwo. To nie uspokaja was, czy coś w tym stylu, to są jakieś stereotypy. Poprawia koncentrację, a jednocześnie jest bardzo dobra, no jeżeli ktoś chciałby tutaj jakąś dietkę sobie prowadzić czy coś, to jest bardzo dobra, bo zatyka i poprawia metabolizm. Więc zawsze, zawsze polecam. Ale głównie ja piję z powodu właśnie, żeby polepszyć koncentrację i ogólnie jakoś, żeby lepiej się myślało. Wbrew pozorom kawa czy Red Bull no nie działa tak dobrze jak naturalna zielona herbatka. Ale taka dobra. Taka wiecie, taka sypana, nie taka w proszku. <clears throat> Raczej nie taka w torebkach, o to mi chodzi. Taka prawdziwa.
Okej, na razie sobie wybieram grupki z tymi balistami. Tylko coś mi tutaj kradną. Ile tych smoków tu jest? No to dlatego gracze mi kradną. Potwory, no. Okej, tu są, tu są, tu są. Moi wszyscy, moi. Okej. Nie wiem, czy dźwięk nie jest za głośno, ale będę się darł w takim razie. Będę przekrzykiwał. <laughs> O nie, nie mam many, okej. Tutaj złapiemy sobie zaraz jakiegoś Treesfall Crusadera. Chodź tu. Jem cię. Patrzcie, jak mana fajnie szybko rośnie. Zaraz będę znowu gotowy do walki. I HP też się regeneruje. Pożywny był ten Crusader. Okej. Wow, dostałem spearem w twarz. Wow, ominąłem. Nie, kurwa, dostałem znowu. Nie wierzę w to. Wyląduję tutaj, po prostu będę napierdalał, okej. No nie, znowu mi kradną. Znowu mi kradną. <gasps> Strzelają do mnie! Nie, bardzo mi się podobają te smoki, ale jakieś takie ubogie są, nie sądzicie? Jakiś taki strasznie, strasznie ubogi ten smoczek. Lepszy jest z Glory of the Ice Crown Rider. Dużo lepszy, wygląda jak Safiron, coś w tym stylu. A to wygląda jak ten smoczek z Naxxramas. O nie, znowu mana, mana. O, mam tutaj swój cel. Boom! Do jedzenia. A, wziąłem takiego troszeczkę nadgryzionego. <laughs> Tylko połowę życia ma. 7 bali zniszczonych, 8 zniszczonych. 9 zniszczonych. O, ostatnia balista tutaj. Okej. I jeszcze troszeczkę tutaj sobie zabijemy tych Crusaderów. 43, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. No nie mam many, nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Chodź tu. Zjem cię. Ciekawe, czy jak go zjem, to się zaliczy do trupów. No nie wierzę, jeden Crusader. Come on, no chodź tu. Może się zaliczy. Hmm? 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 Czy się zaliczy? Oczywiście, że nie, tak czułem. Coś tak czułem. Okej, no ale strzela, no come on, jeden strzał. Dobra, done. Wracamy sobie w takim razie do Lich Kinga. I bodajże zaraz czeka nas ostateczna bitwa ze światłem. Tak mi się coś wydaje. Bo chyba już nie ma innych questów, no.
Cower before
My terrible creation. No, no, wyjdź z pojazdu, okej.
Okej. A, dostaliśmy hełm. Dobra. Dostaliśmy hełm i mamy już pełniutki niebieski set. No wygląda to przekozacko. I teraz możemy się kierować już tak, to jest The Lich King's Command. Wiecie co, zdejmę sobie ten hełm. Lepiej będzie Undead wyglądał tak. O, wydaje mi się, że tak jest super. O, zdecydowanie, dobra. A, chociaż teraz będę miał, bodajże teraz będzie trzeba czekać 5 minut. Nie, one minute until the battle for the Light Hope Chapel begins. Może zdążę, może zdążę. Bo jakiś player chyba zaczął wcześniej. Cholera. A, has begun. Nie zdążę już, muszę czekać na drugą, tak mi się wydaje. A może się podepnę jakoś? Fuck. Nie zdążę. Nie zdążę. Szybciej. Jaki ten mount jest wolny, to tylko 100%, no. Czemu nie można latać? Come on, szybciej, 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 szybciej. Nie chcę, żebyście czekali 5 minut. Chociaż i tak bym to pociął. Jeżeli będę musiał zacząć jeszcze raz, to to wytnę. No nie ma sensu 5 minut czekać i nic nie robić. Chyba zdążę, chyba zdążę. Complete. Light of Dawn. Accept. Chyba zdążę. Chyba nie będziecie musieli czekać. Tak, zaczynamy. Ja się nie odzywam na razie, bo to jest bardzo fajny dialog. Okej, chyba zaczęliśmy. Tutaj nam się boostuje damage dosyć konkretnie. O nie! Nie wiem czy... A, dobrze, dostałem tą flagę. Czyli teraz... No, teraz koksimy. Boostuje nam się damage i regeneracja życia i wszystkiego. Przyzwę sobie pomocnika i jedziemy. No, to jest świetna bitwa. Epicka wręcz. I te giganty. Flesh behemoty są piękne. Jakim cudem zginąłem? <coughs> O! Walkiria mnie wskrzesza, fajnie. Czy jak się zginie, to od razu jesteśmy wskrzeszeni, okej. Ale straciłem buffa? Nie, dobra, mam go znowu. Czyli możemy jechać znowu. Okej, okej. Go, go, go. Ja nie wiem, jakim cudem padłem. Nigdy nie padłem w takiej walce. Okej.
No, damage mamy nieźle, niezły, niezły. Aczkolwiek w dzisiejszych czasach to nawet taki normalny 90 poziom potrafi robić 500 razy większy. Ale na nich to wystarczy. Okej. Światło 250, Scorch 990. 9900 unitów, więc mamy lekką przewagę. O, ta bitwa może długo trwać. Aczkolwiek chyba będzie jakiś przełomowy moment, w którym ktoś coś zrobi i wszystkich po prostu zmiażdży, zanihiluje. Bezpowrotnie. I będzie po prostu Mordor. Go, go, go. Oh. Giń. No. O, tutaj Behemoth sobie nieźle radzi z nimi. Aczkolwiek zaraz padnie, tak mi się coś wydaje. Tak, zaraz padnie, ale może trochę ich uwagę od niego odciągnę. A, ale padają. Fajnie, fajnie. Już światło ma tylko 215 jednostek. Kolejny Behemoth przyszedł nam pomóc, okej. <laughs> 210 światło. Nie no, jak to będzie w takim tempie trwało, to jeszcze trochę nam to zajmie. O, 205. Dlaczego właściwie my tutaj walczymy? Tego ja nie wiem. Akurat tutaj pod tym Light's Hope Chapel. Nie wiem, co tu było i co tu, albo co tu jest w tym momencie. Nie wiem, po co ta walka i dlaczego w tym miejscu. No jestem słaby z tego, wybaczcie. Wow, jakiś Enrage, Holy Blast. Kurwa, poginęło nam wszystko. Wow, nieźle. Przegrywamy. To było dobre. To było dobre. Muszę... Wow, ale padamy jak patyki. Nieźle padamy, moi państwo, nieźle padamy. O! To jest przełomowy moment. Zaraz coś się stanie. Huh.
No, chyba coś się dzieje.
Stand down, Death Knights. We have lost. Light. Space. No hope.
Przegraliśmy. Przegraliśmy, moi państwo, przegraliśmy.
Have you learned nothing, boy? You have become all that your father fought against. Like that coward Arthas, you allowed yourself to be consumed by the darkness, the hate, feeding upon the misery of those you tortured and killed. Your master knows you are in the chapel. It is why he dares not show his face. He sent you and your Death Knights to meet their doom, Darion. What you are feeling right now is the anguish of 1,000 lost souls. Souls that you and your master brought here.
O, czyli coś...
The light tear you apart, Darion.
Czy tutaj przypadkiem nie leży truchło ojca Arthasa?
Last you ever draw.
Tak mogłem wydedukować z dialogu.
My son.
Father!
My dear, beautiful boy.
What? Father, you have returned. You've been gone a long time, Father. I thought...
Nothing could have kept me away from here, Darion. Not from my home and family.
Father, I wish to join you in the war against the undead. I want to fight. I can sit idle no longer.
Darion Mograine, you are barely of age to hold a sword, let alone battle the undead hordes of Lordaeron. I could not bear losing you. Even the thought.
If I die, Father, I would rather it be on my feet, standing in defiance against the undead legions. If I die, let me die with you.
My son, there will come a day when you will command the Ashbringer, and with it mete out justice across this land. I have no doubt that when that day finally comes, you will bring pride to our people, and that Lordaeron will be a better place because of you.
Wzruszające.
But, my son, that day is not today. Do not forget.
Touching. He's mine now.
Przyszedł sam Arthas.
You betrayed me! You betrayed us all, monster! Face the might of Mograine!
Pathetic.
You're a damned monster, Arthas!
<laughs> You are right, Fordring. I did send them in to die. Their lives are meaningless. But yours.
Uwielbiam Lich Kinga.
How simple it was to draw the great Tirion Fordring out of hiding. You've left yourself exposed, Paladin. Nothing will save you.
W Kill Jadena się bawi?
Day is not today. Tyrion!
Arthas!
What is this?
Your end. Hey!
Impossible. This is not over. When next we meet, it won't be on holy ground, Paladin.
Cóż za spotkanie.
Rise, Darion, and listen. The time of the Argent Crusade is now. We have all been witness to a terrible tragedy. The blood of good men has been shed upon this soil. Honorable knights slain defending their lives, our lives. And while these things will never be forgotten, we must remain vigilant in our cause.
Koleś pisze kill me, it's taking forever. No muszę się zgodzić, no kurwa, to jest niemożliwe, ale to jest dosyć fajny filmik, można posłuchać.
The Lich King must answer for what he has done and must not be allowed to cause further destruction in our world.
A raczej event.
I make a promise to you now, brothers and sisters. The Lich King will be defeated.
No, nie da się ukryć.
On this day, I call for a
Mamy już pandy, Tirion, jest Pandaria, już Lich King zginął 2 lata temu.
the Argent Dawn and the Order of the Silver Hand will come together as one. We will succeed where so many before us have failed.
We will take the fight to Arthas, and we will tear down the walls of Icecrown! The Argent Crusade comes for you, Arthas!
So too do the Knights of the Ebon Blade. Kind has no place. We will fight to bring an end to the Lich King. This I vow.
Jest! Skończyliśmy nareszcie questa! Trochę nam się dłużył, ale nareszcie, jeżeli nagrodą jest ten miecz, to dało się przeżyć. Dało się przeżyć. Accept. Jeszcze jest jeden quest, ale już z takim mieczem. Wow. Fucking hell yeah. O to chodziło. Dobra. Mamy jeszcze jednego questa, use the Death Gate spell. Ok, dostaliśmy taki spell Death Gate, ale użyjemy go i będziemy grać dalej dopiero w następnym gameplayu. Ten już zajął bardzo długo czasu, bardzo dużo czasu przez ten event właśnie. No więc dzięki, że byliście ze mną przez ten długi czas. Jeżeli wytrzymaliście do tego momentu, to wam gratuluję. No i mówi dla was Nadin. I słyszymy się w kolejnym odcinku. Siemka!